Cześć, witam serdecznie. Nagrywam to z komputera, więc dźwięk może być troszeczkę gorszy. Przygotowałem Wam schemat zabezpieczenia takich mocniejszych konstrukcji przed przegrzaniem. Tutaj mamy schemat kompletny na dwóch rodzajach czujników bimetalicznych. Jest to czujnik normalnie otwarty i normalnie zamknięty. Mamy tutaj schemat zabezpieczenia wszystkich podstawowych komponentów, które mogą się rozgrzewać, czyli silnik i uzwojenia. Tutaj mamy zabezpieczenie silnika, zabezpieczenie naszego pakietu termiczne i zabezpieczenie naszego sterownika również termicznie. Mamy tutaj dwa schematy instalacji. Możemy sobie wybrać czujnik normalnie zamknięty i normalnie otwarty. Powiem pokrótce teraz tak. Silnik zabezpieczamy na 120, maksymalnie 130 stopni takim termikiem. Jeżeli chcemy mieć dobrą żywotność i jeżeli nie chcemy, żeby po serwisie na przykład łożysk odkruszyły nam się kawałki uzwojeń. Pamiętajmy, że na czujniku jest pewna bezwładność termiczna, więc uzwojenie ma 150 stopni, czujnik się po jakiejś dopiero chwili nagrzeje. Także, żeby tego nie przekroczyć, szczególnie przy tych mocniejszych konstrukcjach, jeżeli słabo wkleicie czujnik, to dajcie zabezpieczenie na ciut niższą temperaturę, niż zalecają to wszelkie blogi. Potem powinniśmy zabezpieczyć nasz pakiet i pakiet zabezpieczamy na 65 stopni maksymalnie. Jest to temperatura graniczna, kiedy pakiet ulega zniszczeniu i degradacji, więc taki termostat bimetaliczny powinniśmy tutaj zastosować i nasz sterownik powinniśmy zabezpieczyć na 80 stopni. Czy na 90 stopni można, nie wiem, nie sprawdzałem, także możecie się podzielić w komentarzu taką informacją. Na pewno 80 stopni jest ok i mniej więcej do takiej temperatury powinny pracować MOSFETy. Mamy tutaj instalację na czujnikach normalnie otwartych i ta instalacja zabezpiecza wszystkie sterowniki z sabvotonem, na przykład łącznie tym mocniejszym 72150, 72200, 96 120 i tak dalej. Natomiast do sterowników KT z wyświetlaczem LCD można stosować właśnie takie instalacje na czujnikach normalnie zamkniętych. Jaka jest zasada działania? Zobaczcie, podpinamy tutaj równolegle do naszych klamek hamulcowych, czyli mamy tutaj sygnał i masę. Macie tu rozrysowane. Podpinamy równolegle trzy czujniki ze sobą. Skręcamy po prostu kabelki z trzech czujników i na przykład trzy wejścia do czujników skręcamy z jednym kabelkiem od klamki hamulcowej, trzy wyjścia z czujników z drugim kabelkiem, podłączamy to do sterownika. Tak jak macie to na schemacie. Wszystkie te czujniki właśnie są połączone ze sobą równolegle i teraz zasada jest taka, jeżeli wszystkie te czujniki są otwarte, jeżeli na którymkolwiek z tych podzespołów, czyli na silniku, na sterowniku lub na akumulatorze dojdzie do przegrzania, którykolwiek z tych czujników nie zamknie tutaj swojego obwodu, czyli normalnie są otwarte, ale po przekroczeniu temperatury są normalnie zamknięte i zamykają nam obwód. Jest to wykrywane jako impuls klamki hamulcowej i sterownik po prostu przestaje napędzać nasz silnik.
Drugi sposób zabezpieczenia to jest czujnik normalnie zamknięty i zobaczcie, że one są podłączone szeregowo, czyli wszystkie te czujniki zamykają obwód, jeżeli nie dojdzie do przegrzania. Jeżeli temperatura na którymkolwiek z tych trzech podzespołów jest przekroczona, to wtedy którykolwiek z tych czujników się nie otworzy, przecina on obwód powrotu naszej stacyjki na wyświetlaczu, czyli wyświetlacz się świeci, ale jest odłączany sterownik przez otwarcie obiegu na którymkolwiek z tych trzech czujników i to powoduje, że również sterownik przestaje być napędzany i zabezpiecza nam elegancko te trzy komponenty. Pamiętajcie o tym szczególnie przy mocniejszych sterownikach typu na przykład KT 60 V 45 A. Jeżeli ciśniecie to przy MXusie 3K Turbo oba, a te rzeczy powinny być zabezpieczone, obie rzeczy. Pamiętajcie, przy sabvotonach warto jest zabezpieczyć sterownik, nikt o tym nie mówi otwarcie, natomiast jeżeli stracicie tysiaczka za sterownik albo jeszcze z groszami, to później będziecie już zabezpieczać takie sterowniki, a jak dojdziecie do mojego bloga, to polecam Wam zabezpieczyć, zanim Wam się spali. Cóż, dzięki za uwagę i zapraszam do innych takich poradników. Mam nadzieję, że trochę wiedzy tutaj będę Wam w stanie przekazać. Tutaj mamy jeszcze zaznaczone połączenie. Taka kropka oznacza, że te kable są połączone w tych miejscach, czyli na przykład przewód od czujnika, który idzie nam tutaj do sygnału z hamulca, jest połączony z drugim czujnikiem, jest połączony z trzecim czujnikiem. Natomiast te linie, jeżeli nie mamy tych kropek, mimo że się przecinają, to tutaj połączenia nie ma, tak? I tutaj mamy na przykład takie połączenie, ten szary też się nie przecina, on sobie biegnie luźno, po prostu gdyby tu była kropka, to by był połączony do innych przewodów. To tak na szybko z czytania instalacji. Trzymajcie się i do zobaczenia.